Siema, ja jestem Mat Wit i witam was na odcinku. Dzisiaj ogólnie gramy w FIFA. Mm, ja ostatnio zacząłem sobie grać. Ogólnie wczoraj ściągnąłem, nie wiem kiedy wy to oglądacie, ale ja ściągnąłem w niedzielę FIFA. <clears throat> No i tak, mm, na razie mój atak się tak reprezentuje. Mój skład się nazywa Pogromcy Masła. Tak. Mam tutaj rozwijające się gwiazdy właśnie tutaj. Chyba tak mi się wydaje, że to tak się, <laughs> nie wiem, nazywa. Tutaj na ryneczku sobie kupuję. <laughs> Dobra, widzowie. I ogólnie dzisiaj pogramy jeszcze sobie na trybie mm, tym. Na trybie, już wam mówię, Squad Battles. <clears throat> Naszym celem na ten odcinek będzie pokonać mm, Bari F C z Francji, ale oni mają dobrych niestety, dobry skład. Ich to nie pokonamy dzisiaj, ale tych może nam się udać, co będzie ciężkie oczywiście. Ja już pokonałem Mila As i pokonałem jeszcze Doncaster F C. A, w ogóle wyniki to było tak, piętnaście zero, tutaj piętnaście zero, a tutaj dziewięć zero, jak widzicie właśnie. <laughs> Więc mocno. To teraz, czy nam się uda, widzowie? Dobra, ryzykujemy. Tak, aktualny wybór amator. No ja amator jestem, ale ciężko będzie. A i w ogóle zobaczycie też przy okazji, jak tam mój skład się prezentuje. Y, a, i wam najciekawsze momenty tylko dam y, z tej gry. A, i to chyba bot gra, z tego co wiem, bot. Nie? Nie wiem, widzowie, przepraszam, jak ja źle coś mówię.
Witamy się z Państwem z imponującego stadionu Parc des Princes na zachodnim obrzeżach Paryża.
Bo może ja coś źle mówię po prostu.
Ładna dziś pogoda, tym bardziej niezrozumiałe, że trybuny pękają w szwach.
<laughs> Bo ja nie ogarniam jeszcze fify i za bardzo nie znam się na piłce.
Wszystko już gotowe. Zaraz rozpocznie się dzisiejszy mecz.
Tam kiedyś tam pogram sobie, tak dalej.
Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie.
Mam Muslerę jeszcze na bramce, jeśli chodzi o obronę. Mam okej taką.
Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jest pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pewnie swoich umiejętności.
Niezbyt mam zgranie dobre, ale dobra, lecimy. Nie!
Sunie skrzydłem z piłką przed sobą, ma sporo wolnej przestrzeni.
Dobra, dobra.
Odprowadza tylko piłkę wzrokiem.
Co ja robię, widzowie?
Nie było potrzeby interweniować.
Bez cięcia na razie, ale zaraz pewnie będą, bo chwilę poczeka.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Chyba że oni mi strzelą. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podoba ta seria, bo mile mi się to nagrywa, szczerze wam powiem.
Musi teraz uważać, by nie stracić piłki.
Aj.
Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut.
Co? Co? Co?
W doskonałej sytuacji Volland. Obrona, ale piłka w grze.
Aj. Z- <laughs> Znowu bez cięcia, widzowie.
No, w końcu. Spokojnie, ładnie.
Co jest? Za ciekawe momenty.
Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
Gra toczy się mimo tego faulu.
Dobra?
Bez trudu radzi sobie z rywalem. Mają okazję na prowadzenie.
Jest!
Uwaga, gol!
Jest!
Pierwszy mecz w tym zespole i proszę!
Przepraszam, widzowie, że krzyczę, ale <laughs> fajnie, pokczampy.
Od razu zdobywa bramkę. No, nie każdy tak potrafi.
Myślałem, że ja to przegram od razu.
Brawo! Świetnie się zaaklimatyzował i rozumie się z kolegami.
Myślałem, że ja to przegram.
To oznaka klasy.
Ja jeszcze nie umiem w to, widzowie, grać, ale się uczę.
Otworzył nam się wynik.
Może nawet spróbujemy dziewięćdziesiąt over, ale pokonać.
Jest jeden zero.
Ogólnie... O! Błagam, nie spalony, nie spalony.
Volland z piłką przy nodze. Teraz albo nigdy. Volland. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja.
O, ale ograne, ograne.
Akcja wciąż trwa. No i gol, proszę Państwa.
O, ale ograne. A i widzowie, możecie ocenić mój skład w komentarzu. Przypnę wam serduszko, jeśli ocenicie i napiszecie obok y, masło, to wam przypnę serduszko. To ja się nie znam na piłce za dobrze.
Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję.
Mogłem od razu wycofać, ale
Teraz stworzył sobie szansę.
spalonego nie ma.
Uwaga!
No i mój popisowy gol.
Zagrożenie nie minęło. Nie do wiary!
Ta.
Kolej tracą teraz piłkę.
Oj, oj.
Piłkę ma Kanté. Okazja do strzału!
Jaki się wypalam przed nimi.
Obrońca górą. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Myślał, że podam. Bot.
Piłka trafia do Vollanda. Teraz albo nigdy. Volland. Nie do wiary.
No. I mój ulubiony sposób gola.
Naprawdę nie mają litości. Znowu bądźmy szczerzy.
Złapał.
Uwaga, wychodzi sam na sam.
<laughs>
Jeszcze jest groźnie. Robi to!
O, ale ładnie weszło.
Hat-trick w debiucie!
Go zasłonię, tak? X. A, i na padzie widzowie gram, żeby nie było, że ja gram na <laughs> klawiaturze i myszce, nie? Nie wiem, czy w ogóle tak się da.
Volland z piłką przy nodze. Ależ doskonała sytuacja!
Dobrze.
Jest! Znowu gol! Bramka za bramką.
A kto strzelił?
Drużyna przeciwna kiepska.
Ten Faland ciągle strzela.
A im się nie nudzi.
A no bo on, ja, on jest nowy w ogóle chyba.
Strzelają, strzelają.
A nie, Martin.
Zrobił nam się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramek mamy tutaj multum.
A i widzowie, jeśli ktoś lubi tak sobie pochillować, pograć, to polecam właśnie Fifę.
Przesuwa się teraz z piłką w pola karnego. Teraz albo nigdy.
Mi się fajnie w nim gra.
I Kevin Volland nie marnuje tej okazji.
Trochę już pograłem w nią. O, osiem zero.
Co za bramka!
Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Tracą teraz piłkę. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Musi trafić do siatki!
Ładnie.
Gol, proszę!
Nie wiem po co. <laughs> Ale tak jakoś wyszło, że tak chcę. I strzał.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Obrona, ale piłka w grze.
Dobitka.
Jest!
Dobrze. Dziesiąty gol, widzowie.
Tak, a więc kibice drużyny gości będą wracać do domu w doskonałych nastrojach.
Kurczę. Do piętnastu się nie udało, ale jak to wygląda?
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość. Po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie.
Bramek sześć.
Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.
piętnaście prób. Kevin. A to ten, co kupiłem chyba niedawno. Wiedziałem, że to dobry wybór. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy wolicie, żebym ciął te
Neymar jest postacią, która polaryzuje kibiców, prawda?
I to jeszcze jak?
y, filmy w sensie rozgrywki, czy mniej właśnie ciął.
Jedni zachwycani są jego umiejętnościami i swobodą, z jaką porusza się na boisku, a inni wytykają mu lekceważący stosunek do rywali.
Zobaczę. Jak będzie więcej, żebym ciął, no to będę ciął.
Ale jedno jest pewne, ciąg na bramkę.
Brawo, dobrze w obronie. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Ślizg! Sędzia wahał się, ale nie dyktuje jedenastki.
Kibice ewidentnie wzburzeni decyzją arbitra, ale o tym, czym wrócimy do tego później. Jest akcja.
Dobrze.
Państwa.
Jak to podręcznikowy wślizg? O co mu chodzi? To był faul. <laughs> A widzowie, jak coś, to y, ja to mówię dlatego, no bo y, on mówi.
Błąd i strata. Volland z piłką przy nodze. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Nie wiem, czy wy to słyszycie, jak mówiłem wcześniej w sumie. Mam nadzieję, że go słyszycie.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce.
Jak nie, no to następnym razem coś tam pozmieniam w ustawieniach.
Teraz albo nigdy. Volland.
Obronne, Donnarumma. Nie ma bramki.
O to padł mi o stół, tak się potrząsł. Lecimy.
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę.
No mówiłem, ja mam dobrą obronę.
Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby.
Jeszcze będę chciał ulepszyć ją.
Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Czy zdoła strzelić? Tu musi być gol!
Ładnie weszło.
Nie myli się teraz!
dwa zero.
Pakuje piłkę do pustej bramki.
Może się uda do pięciu ugrać.
Mamy tę bramkę jeszcze raz.
<laughs> Mój plan był mniejszy.
Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Na razie dwa zero. Ze skrzydła zagrywanie. No, zresztą wynik mówi sam za siebie. I ładnie mija teraz rywala.
Co?
Tak jest! Do trudu radzi sobie z rywalem.
Nie.
Ma teraz dobrą okazję.
Dobrze.
Nie do wiary, naprawdę nie mają litości.
Start tego.
Znowu bramka. Szybkie teraz wznowienie gry. Próbuje szczęścia. Co, mili państwo?
Dobrze, teraz wyszło w końcu z roga.
Znowu.
Dalej.
I rywal zostaje w tyle.
Solo akcja, duo akcja jednak.
Otóż to! Gol!
Volant?
Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz.
Chyba Volant. On jest kontuzjowany?
Trochę nonszalancko, ale brawa za starania. I gol!
Chyba tak. Nie wiem.
O rany boskie, co tu się dzieje?
O, ale w środeczek weszło.
Kibice sprawdza.
Ładnie.
Nie, takimi interwencjami to piłki się nie odbierze. Czy mu się uda?
O, ładnie.
Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Jeszcze jest szansa na dziesiąty w sumie. Widzowie, ogólnie zrobiłem parę zmian. Mm, jak widzicie w składzie. Mm, tak. Dodałem, kupiłem Arkadi- Arkadiusza Milika. Mm, Polaka. Polak rodak musi być w składzie. Mm, na Roberta Lewandowskiego mnie nie stać, więc wiecie. Ale tak. Parę zmian jest. Skład już jest spoko nawet. Więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się niedługo. Jak chcecie więcej odcinków, to tak. dziesięć lajków i następny odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i pa!